Siemanko, jestem Robert, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku będą straty. Straty i no, straty tylko. I trochę wam kury pokażę, kury. Więc jeśli wam się taki film spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, bo lecimy po 70. Nie było filmów, bo się tak wkurzyłem. Bo mi w jeden dzień dwie samice zdechły i jeden młody. Wiecie, młody to mi z tych. I tutaj już nie mam samicy, bo mi zdechła. I muszę teraz, tu jest młody. Jeden. No widzicie? Daję mu granulat, trawy dałem mu. No i to jest mieszaniec. To jest samiec. No i czego nie ma? Srokacza. Srokacz też. Dwie. Od razu powiem wam tak. Od razu dwie w ten sam dzień. A młody na następny dzień. I nie było przez to tak filmów, bo... Ale dzisiaj będą dwa filmy. Więc dziś o 12, nie. O 13 jeden będzie, a drugi o 15. Więc myślę, że fajnie tak. Idziemy do kur. O, tutaj są, widzicie. Kurki. Biała, ładna kura biała. Tamta brązowa jest. Biała kura. No i tutaj są gdzieś jeszcze te kury. Tu jest kura. No i tak właśnie kury są. No <clears throat> i właśnie przez to tak nie nagrywałem, bo i tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć królików. Jeszcze samicę barania ja wam pokażę. Ona miała wykot, ale to będzie w następnym filmie. Wykot. Ale widzicie, nie ma tam nic, bo nie udany wykot. A tu patrzcie, jaki duży już ten samczyk jest. No stań na nogi. Jaki duży.
No. <clears throat> I jeden będzie krótki film, drugi będzie dłuższy film. Więc teraz będzie dłuższy, a później będzie krótszy. Idzie kura. No. Tutaj siedzą, powiem wam, te kury. Kopią dziurę. I siedzą se. Jedzenie już dawno dostały. Ładne kurki. Tam jeszcze jedna siedzi, ale nie widać jej na kamerze. No. No. Co wam tu jeszcze mogę pokazać? No. I już młody nie jest taki mały. Już ma 2 miesiące, będzie miał jeszcze trochę. Za 14 dni. Bo 15 będzie miał 2 miesiące. I dzisiaj jest pierwszy, więc za 14 dni będzie miał 2 miesiące. Muszę sobie to zapisać, że będzie miał 2 miesiące. Bo mam miesiąc, to sobie zapisuję wszystko. Jak króliki mają. No i już muszę. W tomu nie będę dawał to karmidło. Będę mu dawał w tamto, bo on mi tu skakuje. Niepotrzebnie. Uszy ma do góry. Czasami robi sobie uszy na dół. No. Ta samica. Samica. Jeszcze trochę pójdzie do samca ona. <clears throat> Tylko nie teraz, bo jeszcze trochę za prędko. <clears throat> Nie za prędko, no ale coś później będą miały dopiero. Coś później dopiero będzie ona u samca. U tego, u barana francuskiego, u tego, albo u, no, u tych dwóch. <clears throat> Możecie... Nie, nie, nie. I tak jak mówiłem, filmów nie było przez te dni, bo Tak, byłem wkurzony. Bo dwie od razu, powiem wam, samice. Żebym teraz jeszcze mógł tą srokacza dopuścić. Młode jeszcze by mogły siedzieć do 2 miesięcy albo do 3. No, góra 4 miesiące. W tym przyniosłem królikom od paszy. No i bym mogła jeszcze mieć srokacz, bo miała dwa wykoty i bym mogła jeszcze mieć dwa. Ta samica miała, to był jej drugi wykot, bo pierwszy był nieudany i drugi to jest jej wykot, no i udany. Więc fajnie. Dobra, i będziemy kończyć film. Jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz. Pozdrowię was w następnym odcinku. No i ten film będzie 7 minut i 30 sekund. Cześć.